Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę jeszcze przed, yy, przed rozwinięciem tego kalkulatora drugi, drugą wersję kalkulatora. Tutaj mamy tak, że wybieramy liczby, wpisujemy je i działanie i nam automatycznie to dzieli. A zrobimy kalkulator, który będzie robił tak, że po prostu wpisujemy dwanaście plus trzy albo dwanaście podzielić przez cztery i od razu poda nam wynik. Dobra. Zrobimy to tak, że na początku stworzymy tutaj nowy plik i to będzie tak. Na początku nazwiemy go kalkulator wersja pierwsza i tutaj drugi kalkulator wersja druga. Dobra. V dwa. Dobra. Teraz do tego zrobimy y, pliki nagłówkowe o tej samej nazwie, kalkulator V jeden H P P i kalkulator V dwa H P P. Dobra. Tu będzie nasz int main. I teraz tak, jak mamy pliki, na, pliki nagłówkowe, to tak, funkcje, które tu mamy, bierzemy. I teraz tak, kontrol X wycinamy. I teraz tak, to będzie wersja pierwsza. Pragma jeden zostawiamy. I teraz tu muszą być tylko nagłówki, yy, nagłówki funkcji. Dobra, no to zaraz to zrobimy. Na razie jeszcze tak. Tutaj using namespace std, tak. I include iostream. Aha, nie, bo to zaraz wywalimy. Dobra. No to tak jeszcze. Tutaj mamy... Dobra, to wywaliliśmy. I zostało nam jeszcze... Dobra, całe tutaj... Ok, to. I to bierzemy już tutaj. Dobra, nie to się skopiowało. Coś nie tak poszło. Aha. Dobra, teraz powinno być. Ok, jest. I teraz tak. Tutaj stworzymy funkcję. To będzie kalkulator jeden. Ok. I to będzie funkcja void. Nie musi nic zwracać. Otwieramy ten nawias i na końcu zamykamy. Dobra, to jest tak jak nasze void main albo int main. Tu oczywiście pliki nagłówkowe.
Dobra. Czegoś jeszcze nam brakuje. Mhm. Dobra. I teraz tak. Teraz te funkcje, które tam mamy. Tak. Tutaj muszą być tylko... Zrobimy tak. To kopiujemy całe. I bierzemy tam. I żeby to wyglądało estetycznie, wklejamy na sam dół. Żeby to nie przeszkadzało. Dobra. Tutaj dodajemy nasz plik nagłówkowy. Tutaj mamy jeden H P P. I to samo wklejamy do naszego source'a, czyli pliku głównego. Dobra, mamy wklejone. I teraz tak. W tym pierwszym zamiast całej funkcji robimy tylko deklarację. Mamy deklarację funkcji. Nic więcej tutaj nie trzeba. Żeby było widać, jakie mamy funkcje dostępne w tym programie. Dobra, to są nasze funkcje. Przez to teraz wszystkie te nam się nie podkreślają i wszystko działa, ok. Czy jeszcze to możemy wywalić? Jeszcze to damy do funkcji, żeby to wyglądało jakoś. Dobra, czy tu coś zwracamy konkretnego? Czyli zrobimy tak. Kolejną funkcję. Może tu na początku. Będzie void, wybór działania. Dobra, wybór działania. I tutaj wprowadzamy co? Wprowadzamy jakąś e, zmienną char, bo to będzie jeden, jeden znak. Czyli znak, po prostu znak. Ok. Będzie nasza funkcja. Dobra, to przekażemy, przekażemy do naszego pliku nagłówkowego na sam początek. Tutaj średnik, żebyśmy to mogli wykorzystać później. Ok, i teraz to rozwiniemy, czyli bierzemy całą tą funkcję. Dobra, to jest już do czegoś innego. Dobra. I wklejamy to tutaj. I teraz tak, tu mamy naszą zmienną, czyli mamy znak, który przekazaliśmy. I tutaj mamy dwie liczby, dobra. A te liczby mamy wybierane tutaj. Czyli możemy zrobić tak, że tu jeszcze przekażemy dwie liczby. No dobra, zrobimy tak. Double L jeden, double L dwa. Czyli musimy teraz zmienić jeszcze w pliku tutaj. Tutaj najpierw skopiować. Coś takiego. Ok, mamy tutaj. I tutaj zamiast liczba jeden i liczba dwa wpisujemy L jeden, L dwa. I już na nie podkreśla. Teraz to możemy skopiować i wklejać już zamiast tutaj tego.
Żeby nie było błędów. Dobra. I teraz tu już mamy prawie że puste, zgrabne. I już lepiej wszystko wygląda. Dobra. No właściwie to tu już może zostać, bo to jest dość krótka funkcja. To jest kilka instrukcji i wybór. To też teoretycznie możemy zrobić w funkcji, ale że ta już jest dosyć krótka, no to możemy tak zostawić. Ok, to możemy skurczyć, żeby było więcej miejsca. Wszystko widać ładnie. Dobra, jeżeli chcemy potem coś wykorzystać z tego kalkulatora, no to tutaj wszystko widać ładnie, jakie są funkcje w tej funkcji. Dobra, no to teraz, żeby wejść do tej funkcji pierwszej, no to to zamykamy i robimy tutaj. Zawsze zaczyna się nam program od maina. No, czyli uruchomi się tutaj i robimy cout. Chcesz wybrać prosty kalkulator czy wersję drugą. Dobra. I zrobimy tak. Wersja pierwsza, no to na przykład wprowadzamy, wprowadzamy, no nie wiem, o, cout, wersja druga, jak to mamy? Myślnik I P. Dobra, i teraz tak, tu, yy, tu robimy znowu char jakaś zmienna, czyli znak równa się getch. I teraz jeżeli mm, znak będzie równy O, tutaj oczywiście tak, to wtedy przechodzimy do kalkulator. Dobra, jak ta funkcja się nazywała z naszego pierwsza? Kalkulator pierwszy. Dobra. Tylko nie wiem, czemu się nie wyświetla. Dobra, coś jest podkreślone. Jest niezdefiniowana, bo jest dużej litery. Dobra, dalej nie. Sprawdźmy H P P. Kalkulator V jeden. Aha, bo tutaj jeszcze musimy uwzględnić tą funkcję główną, czyli kalkulator jeden. Ok, na początku było void. Czy to jest nasza funkcja główna podstawowa? Dobra, i teraz możemy ją wykorzystać w tym pliku. No i przestało się podkreślać. A jeżeli będzie znak równy P, wtedy kalkulator drugi. Na razie się podkreśla, bo jeszcze nie jest stworzona, ale to już szybko stworzymy. Zrobimy tak, że tutaj będzie wersja druga. To samo stworzymy w H P P dwa.
Yy, nie, nie tak, nie tak. Tu stworzymy void kalkulator dwa. OK, i w kalkulator dwa C P P zrobimy to samo co w source, to wkleimy. Dobra. I teraz już nam nie podkreśla, chociaż na razie ta funkcja nie istnieje i nic nie robi. Dobra. I wtedy nam się spróbujmy, czy działa. Dobra, uruchamiamy. Dobra. Czyli tu musimy jeszcze tą funkcję rozwinąć, ale to już pokażę w kolejnym odcinku. Póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.